Siemano, siemano w tym nowym dniu. Będę mówił głośno, ponieważ nagrywam z telefonu i wziąłem kamerę, bo szybka akcja wyszła. Kumpel jechał. A mianowicie, co się wywaliło? Przyszedł do mnie ziomeczek, który ma przepiękny ogród i powiedział mi, że źle zrobiłem, ponieważ muszę dać na te bordy kostkę brukową. Ja już mam tego dosyć, bo niewiedza robi swoje. Powtarzam się cały czas z robotą. Już jedną paletę kostki brukowej sprzedałem za pół ceny. Teraz znowu potrzebuję cement, żwir, dużo roboty, znowu rozkopywanie, zraszacze może będę przestawiać. Także powiem wam, że lipa, ale zobaczycie to wszystko, jak ja to robię. Ponieważ potrzebna jest kostka brukowa, żeby te kółeczko na kosiarkę tam wjechało, żeby nie podkaszać i czasu nie tracić i się nie bawić całe życie. Także słucham wszystkich i robię dalej. Także rozgrzebuję dalej podwórko i robię to dalej. Zobaczycie w tej chwili, właśnie jadę po tą kostkę brukową, 610 sztuk kostki i 27 obrzeży. Także to na tyle tej wrzuty. Dojechałem do jednej hurtowni kostki brukowej, ale nie mają nic na stanie takiego, co ja potrzebuję. Także jadę do Cekpola, tam gdzie brałem całą kostkę brukową. Jest to troszkę dalej, ale tam jest wszystko na miejscu. Także do następnej wrzuty, bo się śpieszę, bo muszę busika oddać mojemu sąsiadowi. A mam mało czasu, bo mam 2 godzinki na załadunek i na pojechanie, a tam jeszcze mi zostało 20 minut drogi. Do następnej wrzuty. Siemano, siemano, w tej nowej wrzutce to jest drugie moje podejście. Jestem w Cekpolu w Bydgoszczy na Mińskiej. Dawno już nikt tutaj nie pracuje. Wywalili mnie z tą paletą na zewnątrz. Nie, ja się śmieję, poprosiłem, żeby wyrzucili na zewnętrzną, bo nie zdążę obrócić. Musiałem rozdzielić sobie warstwy, żeby nie przeładować samochodu mojego ziomeczka. No i też nie chciałem na lewo jechać, bo jakby mnie krokodylki złapali, no to to już jest w grubych tysiącach. Wiecie, jak to jest. Także rozkładam sobie, wkładam sobie tą paletę. No i co? Działam dalej, działam dalej. Tak widzicie po prostu, że non-stop z braku wiedzy marnuję pieniądze, ponieważ jak mówiłem wcześniej, zapłaciłem 1000 zł za obrzeża, za 600 kostek, a kupiłem głupie, śmieszne bordy za tysiaka, gdzie się wszystkie powinchlowały i żałuję. Nie popełniajcie tych błędów, nie kupujcie żadnych plastikowych bordów, kupujcie od razu obrzeża, wstawiajcie, róbcie profesjonalnie i dobrze, bo głupi traci dwa razy. Dobra.
Zobacz, jakie ładne drzewka.
Co mnie drzewka interesują? No chyba, że je obetnę i wtedy ten, do siebie wstawię. Dobra, to na tyle, do następnej, hej. Siemanko w tym nowym dniu.
Trochę dni minęło, była majóweczka, nic nie robiłem, odpoczywałem, relaksowałem się. I teraz tak, zostałem z tym sam, kompletnie sam, ponieważ Magda dzisiaj zaczęła pracę, pierwszy dzień. Zostawiła mnie. No ale dużo mi pomogła, dużo jakby się zadziało, dużo się ruszyło. A teraz powiem wam, że jak to wszystko jest tak już pokończone, to tak już no, człowiek zwalnia, już korzysta z tego wszystkiego. Nie ukrywam, że basen zakupiłem, pompę ciepła, żeby grzać ten basen. Taki mały basen, 4000 litrów niecałe. Będzie postawiony na tarasie, żeby tutaj trawę zrobić i dokończyć. Wczoraj była w ogóle bardzo duża ulewa. A ja dzisiaj muszę wrzucić te obrzeża, co przywiozłem parę dni temu i tak leżą. Tu muszę krawężniki zrobić. Tutaj muszę po korę pojechać. No wiadomo, wszystko podokańczać to, co tam zacząłem. I tak to w sumie wygląda. Tak to jest to, co u mnie słychać. Ta paleta jest w miarę duża, a ja zostałem sam. To trzeba sznurki porozkładać, do sznurków trzeba wszystko jakby porozciągać. Tutaj jest, tu są obrzeża, tu jest ta kostka brukowa. No i tu Maksiu, który czeka, bo Madzia jak pojechała, to on już tylko czeka przy tej bramie na nią. Maksiu, tęsknisz za pancią? Kto ci obciął ładnie, ja? No i tak będzie czekał. Tak długo będzie czekał, aż ona przyjedzie, nie? Także dobra, ja muszę tutaj działać. O, tutaj mieliśmy też takie imprezki w domu, hulajnogami elektrycznymi jeździliśmy, wszystko jest poryte. Psy tutaj kopią dziury, jak goście przyjdą. Także każdy ma swojego psiaka, to wiecie jak to jest. Dobra, zasuwam, coś porobię i do następnej wrzuty. Nie byłbym sobą, jakbym wam nie opowiedział o kolejnej wtopie. Wszystkie zraszacze mam do demontażu. Dlaczego? Ponieważ Marcinek, który robił te całe nawodnienie, mnie się pytał co i jak, ale przyjechał mój kumpel i powiedział, że muszę dodać obrzeża, czyli zobaczcie, takie obrzeża po całości według płotu, żeby po prostu jak koszę kosiarką, no to sobie jadę po tych kamieniach i nic mi więcej nie obchodzi. Także słuchajcie, przy bordach też robię obramówkę. Tutaj, jak możecie sobie zobaczyć, też z cegieł układam obramówkę. Tylko że zraszacze są za blisko. Także muszę je wyciągać, obcinać, zakręcać ponownie, odsuwać się lub węże przeginać i po prostu je zrobić tak, żeby ta 10-centymetrowa opaska się zmieściła.
Kolejna wtopa, kolejne cofanie się w budowie. Coś było zrobione, jest rozrywane, bo jest siatka na krety, muszę się podkopać, muszę ją przeciąć, muszę poodcinać, muszę założyć na nowo. Mam tego dosyć. Tutaj, jak widzicie, jest wszystko poryte na obrzeża. Tak muszę je wstawiać. Jak widzieliście, była kostka brukowa robiona, gdzie było można od razu to zrobić. Nie, teraz znowu robota jest dodawana. Także zobaczcie tutaj. Tutaj muszę teraz podkuwać, młotem skuwać beton, żeby się wkleić, żeby obrzeża przesunąć. Naprawdę kupa roboty. Jeszcze zostawiłem tą całą robotę. Pojechałem obejrzeć korę. Naprawdę wielkie hałdy kory. Ta kora jest niesamowicie droga, 25 zł za jeden mały woreczek. Przecież ja muszę tutaj naprawdę, powtarzam się, wpompować dużo worków. Mam dosyć. Dobra, pokazuję wam błędy, żebyście naprawdę ich uniknęli. Nie robili tak jak ja, tylko inaczej. No i co? No i na tyle, nie? Jak moja żona już wróciła z roboty, mogę ją nakamerować.
Cześć.
No i to na tyle. Działamy dalej. Ona po robocie do roboty, ja ją wykorzystuję. No i tak już zostaję w tym związku. Także do następnej wrzuty. Zobaczcie, kostka brukowa ładnie już jest położona. Dużo. I jest pięknie zrobiona. I teraz czujecie to, co ja? Czujecie to, co ja? Czuć las. Zaczyna się dziać magia. Dojechała kora. 100 worków. Frakcja od 10 do 6. Piękna. I działamy, słuchajcie. Będzie pięknie zaraz. Pies będzie miał gdzie sikać. Wysypuję ją. Lecimy na bogato. Kupiliśmy więcej niż nam potrzeba. No ale jak szaleć, to szaleć. I tak to wygląda. Efekty zobaczycie, jak po prostu zadzieje się magia i drzewa będą 6-metrowe. Także do zobaczenia za 9 lat. Pozdro. Ale las przyszedł do nas.
Teraz na wodzie zaoszczędzimy. To się namoczy. To się namoczy i zawsze będzie trzymać wilgoć, nie? Cześć!